Takie dziwne, co nie? O! O, i cał leci ślinka. Leci. Trzymaj się. Trzymaj się.
A dałam ci pieluchę, nie?
Siedzimy. Siedzimy. Sie siedzimy. Siedzimy. <laughs> Jeszcze się chwieje, ale... Ale, ale już siedzi. Siedzimy. Po... O! Trzymaj się, muszę ci pion trzymać. O! Takie, to takie nieprawdopodobne, że tak można, co? Patrz, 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 patrz. Z innej perspektywy wszystko widzi. <laughs> Siedzi.
No.
O, o, na tą, na tą, na tą, na tą, nie, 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 nie. Tu. O. O. Siedzimy. <laughs> No czekaj. Teraz cię posadzę z podpórką. Zobaczymy, czy sobie sam wstaniesz.